Niewolnictwo wszystkim nam kojarzy się z Ameryką i z murzynami, którzy byli importowani z Afryki do Stanów Zjednoczonych i tam przy bawełnie głównie pod pręgierzem bicza byli zaganiani. Okazuje się jednak, że to nie był wynalazek amerykański, ponieważ w Polsce niewolnictwo istniało od zawsze. Przecież taki chłop niczym się nie różnił od takiego murzyna. Różnił się tylko tym, że murzyn był bity pejczem, a chłop kijem, ale blizny były te same. Pejczem w Polsce bito tylko i wyłącznie dzieci i kobiety niewolników, czyli chłopki. No. I te chłopki można było gwałcić, zabijać, niszczyć, spalać żywcem i nic nikomu się żadna kara nie działa. Dlatego właśnie Kościuszko w 1794, tłumaczę dla pisowców, bo to są głupki i na pewno nie wiedzą, o co chodzi. To był taki Polak, ksywa Kos. On właśnie wziął tych wszystkich właśnie niewolników, tak to w Ameryce zrobił z Waszyngtonem. Nie, nie, nie z tym panem, co stolicę zakładał, tylko taki był prezydent, pisowcom przypominam, w Ameryce. I dokładnie tak jak w Ameryce wziął niewolników z plantacji bawełny, tak w Polsce wziął niewolników z plantacji żyta i pszenicy. I ich właśnie zbuntował przeciwko tak naprawdę części pisowców, czyli tej szlachty, co tylko potrafiła się z ruskimi chędożyć, jak obecnie PiS, oraz tym wszystkim właśnie kacapom, którzy Polskę najechali. Pozdrawiam Was serdecznie, pamiętajcie, chłopi to zawsze byli niewolnicy, no i tak do tej pory, jak nie mają pańszczyźnianego bicza nad sobą, czy takiego właśnie pizdowca, no to po prostu głupieją i po prostu głosują za rosyjską partią, dlatego chłopów trzeba pozbyć prawa głosu, po prostu szkodzą sami sobie, bo zawsze wybiorą Rosjanina, który będzie ich po prostu chędożył. Pozdrawiam serdecznie.